Zbliżamy się do Stoczni Szczecińskiej, dawnej imienia Adolfa Warskiego. Budynek dyrekcyjny przy ulicy Hutniczej. Zbliżamy się do bramy głównej. Sporo stoczniowców poległo w pamiętnym roku 70, w grudniu 70. A brama główna kojarzy mi się z okresem, kiedy tutaj ja i sporo członków mojej rodziny pracowało. Pracował tutaj mój ojciec od lat 50., moja siostra, mój szwagier, który pracował tutaj. Ja pracowałem pierwszy raz w 63, 4 roku, dokładnie nie pamiętam. Następnie pracowałem od 71 roku do 70, początku 76 roku. A więc moje życie, życie mojej rodziny jest związane w dużej części z pracą w stoczni. Z tego powodu postanowiłem odbyć sentymentalną podróż po terenie stoczni po tylu latach, bo licząc od 60 to ponad 50, a od ostatniej mojej pracy w 70 to dokładnie 40 lat już mija. Pracowałem w inwestycjach, a więc znam teren dokładnie, bo przez 5 lat penetrować musiałem wszystkie zakamarki w celu rozeznania instalacji, placu budowy, przekazywania placów budowy. Budowaliśmy Lipskie biuro konstrukcyjne, ciąg wstępnej obróbki blach, bazę remontowo-budowlaną oraz transportową w tak zwanej Dolinie Śmierci. No to jadę teraz przez bramę kolejową wjechać na teren stoczni i pojeździć sobie trochę po zapamiętanych miejscach. Wjeżdżam na teren stoczni dawnej Warskiego. Szlaban do góry i jedziemy. Wjechaliśmy przez bramę kolejową tak zwaną i jedziemy w kierunku W2. Po drodze będziemy mijali narzędziownię, gdzie mój ojciec przepracował 35 lat, od lat 50. 80 roku. Prawdopodobnie, tak mi się wydaje, zbliżamy się do dawnego wydziału W2. Topografia terenu po tylu latach mi się zatarła, ale pojedziemy. A, zaraz, zaraz, zaraz. To jest dawny W2. Okej, okej, okej. Ciekawe, czy ktoś będzie... Tak, to jest wydział W2.
Gdzie pracowałem w 63 roku.
Idę zobaczyć, może to jest wydział W2.
Dobry. Przepraszam. Czy tu może mieścił się kiedyś W2? Któryś z panów wie? W2? Montaż maszyn? Nie, kiedyś.
Trzeba było się zapytać tam.
Ale co,
Czy tu W2 się kiedyś mieściło?
Nie, chodź pan pyta się tutaj tych starszych, bo ja tutaj nowy jestem.
Aha. Dzień dobry. Pan tu podobno pracuje długo.
I co?
Nie, ja tu kiedyś pracowałem w 63 roku. Czy to był W2?
No.
Nie.
Nie, W2 było dalej.
Dalej?
No.
A co tu było? Żwirownia?
Tu był TR.
Zatrzymanie ruchu, no, no. Ja później w 71.
A W2 to było tutaj naprzeciwko głównego mechanika.
Ta. A, muszę, jak już tu wjechałem, to muszę tam pojechać i zobaczyć.
Za stołówką główną. A tam jest płot, tam zamknięte.
Nie wjadę.
Tam
Ale dobra, to przynajmniej się zbliżę trochę, zobaczę.
inna
Ja od 74 roku.
A, no widzi pan. Wszystkiego dobrego. Szczęśliwego nowego roku. No więc jednak to nie W2. W2 mieści się podobno tam dalej i tam chyba nie dojadę, jak mówił mi facet. No ale spróbujemy. Ale jest to dla mnie przeżycie po tylu latach. A więc po 40 latach. Ludzie, po 40 latach jestem tutaj. A licząc ten okres, że od 63 roku to mija 53 lata. No więc już teraz pamiętam, mówił, że tam jest zakaz wjazdu, ale przynajmniej z zewnątrz. To jest budynek W2 z tymi suwnicami wychodzącymi na zewnątrz. Ale jednak stocznia tętni życiem. Buduje się tu statki. Podobno nawet jakiegoś pasażera na wulkanie, ale tam pojedziemy. Podobno jest tutaj 90 spółek. Pracuje ponad 5000 ludzi. No, to serce rośnie jednak. Stocznia tętni życiem. Co prawda nie jako jeden monolit, a wiele spółek, ale to nie szkodzi. Ludzie mają zatrudnienie. Proszę, to trudno, nie wejdziemy. W tamtym kierunku, w kierunku wałów Chrobrego, ciągnęły się nabrzeża wyposażeniowe. Tak mi się zdaje, że w tym budynku była centralna kotłownia, która dawała ciepło dla całej stoczni. Tam są ogromne piece za tymi szybami. Teraz pojedziemy w kierunku pochylni Wulkan.
Dobijał taki mały promik, który woził wagony kolejowe. Jest to przystań promu towarowo-kolejowego. Tory kolejowe, jak widzicie. I on obsługiwał kontakt z stocznią Gryfia. Nie mogę jechać tymi drogami, gdzie jest nieodśnieżone. Właściwie w jakąś dziurę się wpierdzielę i się zablokuję. No ale popatrzcie, jakie piękne dźwigi. Eberswalde. Eberswalde większość. Tu jest taka magistrala odśnieżona mocno, a więc ruch się tutaj pewnie intensywny odbywa, więc pojedziemy sobie tym. To jest zakończenie pochylni. To jest zakończenie jakiejś mniejszej pochylni. Ta stocznia nazywała się stocznia chyba Odra, nie? Ta część Odra. Możliwe. Nie jestem pewien, ale tu wodowano bardzo małe statki. Ja pamiętam, przychodziłem na wodowania B-32. Wodowania pierwszych statków B-32 nitowanych. To była uroczystość wielka w Szczecinie. Otwarte wodowania statków B-32. Od tego się zaczęło. Nitowane statki, jak na autostradzie, sześciopasmówka. Tu po lewej stronie to pewnie są kadłubownie, gdzie montowano sekcje statków. Wejdziemy do takiej hali. Zobaczymy, jak wygląda teraz. Potężna hala. Teraz przyczepa wielokołowa do przewozu sekcji statków na pochylnie, podsuwnice, które były montowane na pochylniach. Całe sekcje. Wielka bramownica. No więc ta wielka bramownica 200-tonowa, jak pamiętam kiedyś, kiedy tu pracowałem. Famak Kluczbork. Chwyty główny hak i wiele takich pośrednich zamontowane na trawersie, na takiej belce rozporowej, która umożliwia podczepienie albo małego udźwigu i ten główny hak jest w stanie podnieść 200 ton. Dwa takie wózki.
Pojedziemy w kierunku nabrzeża. Po drugiej stronie będziemy widzieli stocznię Gryfia. Tam jest firma, po drugiej stronie widzimy tą wielkie dźwigi, wysokie. To jest związane z produkcją siłowni wiatrowych. No, tu jakiś stateczek jest budowany, płaskodenny. Może to ten prom pasażerski, o którym była mowa. Sklejają. Ciekawe, czy te dźwigi... O, to jest pochylnia Wulkan. Na tej pochylni można było budować duże statki. Widzę, że ta suwnica chodzi, bo ma odśnieżone torowisko, przetarte, a więc ona obsługuje tutaj tą pochylnię. Super. No to właściwie spełniłem swoje marzenie, żeby się dostać na teren stoczni dawnej produkcyjnej Warskiego. Shipyard Szczecin, Shipyard Szczecin. No pojedziemy jeszcze tutaj kawałek w prawo, zobaczymy, co tutaj się kiedyś działo. Podjeżdżam pod bramę kolejową przy ulicy Stelmacha. Po drugiej stronie jest skład węgla, z którego korzystam. Plac wstępnej obróbki blach. Tutaj był skład blach, które wstępnie się tu przycinało, dalej były transportowane na trasernię. O, tam prawdopodobnie w tym płaskim budynku trasowano blachy i przycinano. Szły na wydziały kadłubowe, gdzie były łączone w sekcje, a sekcje były przewożone tymi niskopodwoziowymi samojezdnymi platformami na miejsce połączenia, zazwyczaj na pochylnię. Są te urządzenia, które służyły do czyszczenia blach, szczoty takie obrotowe. Wjeżdżały na halę, tam były trasowane, punktowano i według tego spawacze cięli. Cięli ręcznie, później to wszystko już automaty cięły. A trasernia nie była optyczna, taka jak rzutnik powiększalnika fotograficznego, tylko po prostu było już to komputerowo ustalane. Komputery też sterowały tymi automatami do cięcia.
Więc było to bardzo precyzyjne. Wcześniej to, jak słyszałem, zdarzały się pomyłki, odchyłki od wymiarów rzędu kilku centymetrów. Zbliżamy się właściwie z powrotem do tego miejsca, w którym żeśmy wjechali, a więc tak zwaną bramą kolejową. Tu mieściła się ekspedycja, tu pracował Heniu Lutek, obecnie emeryt, 80-paroletni. Znam Henia. Znaliśmy Janka Lutka, też pracował w zaopatrzeniu. Był dział utrzymania ruchu. Tak, tak. Tu budowaliśmy w latach 70. w tym rejonie jakiś obiekt, gdzie trzeba było dokonać wykopu głębokiego. Natrafiliśmy na sklepienie kanału, którym kiedyś wpływała ta rzeczka od strony Rusałki tu i ulicy Emilii Plater płynęła. Być może, że to te zbiorniki, które tu po prawo mijamy, mieliśmy posadowić i tu dogrzebaliśmy się jakiegoś sklepienia, które nie było zinwentaryzowane. No i starzy pracownicy pamiętali lata jeszcze 60., kiedy w Szczecinie był Chruszczow. I tutaj okazało się, że szukali ubecy jakiegoś przejścia podziemnego. No myśmy na to trafili, to przejście. To w Odrze był ujście tego kanału, gdzie później podłączono różnego rodzaju kanalizacje deszczowe. No ale to historyjka taka, epizod. To jest brama główna od strony stoczni. Tędy zazwyczaj wchodziłem, kiedy tu pracowałem. Biuro przepustek i tak dalej. Tu się mieściła brama główna. Wszystko teraz mi się wydaje takie małe. Kiedyś stocznia mi się wydawała ogromna.